W dzisiejszym odcinku z ogrodową kamerą udaliśmy się do szkółki Daglezja, która zajmuje się produkcją roślin iglastych i traw ozdobnych. Na terenie szkółki znajduje się ogród pokazowy, który szczególnie dekoracyjnie prezentuje się jesienią. Okazała kolekcja traw ozdobnych robi wrażenie. Jesień na dobre zagościła już w naszych ogrodach. Wiele roślin przyjęło typowe dla tej pory roku wybarwienie liści. Wśród tych kolorowych nasadzeń wciąż dekoracyjnie prezentuje się wiele traw ozdobnych, a wśród nich rozplenice, turzyce i miskanty chińskie, o których opowiemy w dzisiejszym programie. A ponadto przedstawimy ciekawe odmiany miłorzębów. W ogrodzie traw państwa Maj znajduje się okazała kolekcja miskantów chińskich. Oprócz tego typu traw znaleźć można tu także niższe gatunki, jak rozplenice, turzyce, kostrzewy, proso czy hakony chloe. Duże, puchate takie kwiatostany posiadają miskanty, które stanowią bardzo szeroką grupę roślin.
E, tak, odmian miskantów w swojej kolekcji mamy ponad dwieście pięćdziesiąt. E, I tak jak widzimy, niektóre kwiaty są mocno puchate, wcześniej pylą i ładnie się rozkładają, a niektóre są e, zwięzłe.
I tutaj mamy jaką odmianę?
Odmiana J P jeden. E, ciekawa odmiana, ponieważ wcześniej kwitnie, e, ładny biały kolor, dodatkowo e, wcześniej liście nabierają barwy jesiennej, żółto-pomarańczowej. Interesująca odmiana.
Wszystkie miskanty chińskie są odporne na mróz. Nie wymagają okrycia. Polska zima nie jest im straszna. Każdej jesieni będą zdobić nasze zakątki zieleni puszystymi kwiatostanami.
Z miskantami nie ma problemu z zimowaniem, więc nie, nie musimy ich zupełnie zabezpieczać przed mrozem.
I jakby też jest różna, różna rozpiętość wysokości tych traw, prawda? Ta ma prawie trzy metry, jest dość wysoka.
Ta w granicach tak, trzech metrów. W miskantach jest duża różnorodność, od w granicach metra do, do nawet czterech metrów dorastają. trzy i pół to taki, to, to jest bardzo dużo odmian.
Inną budowę i kolor kwiatów posiada kolejna odmiana miskanta chińskiego.
Tutaj dla porównania mamy inną odmianę miskanta chińskiego, odmiana Krater. Możemy porównać właśnie budowę kwiatów. To są te wcześniejsze, mieliśmy białe i mocno takie pierzaste. No tu mamy w kolorze czerwonym, no i te kwiaty właśnie mniej pylą. Również budowa całej kępy miskanta jest zupełnie inna, jest szersza, niższa, no i nie, liście nie mają przebarwie, przebarwień jesiennych w takim kolorze żółto-pomarańczowym.
Czyli one pozostaną jeszcze długo zielone, czy...
Tak, ta odmiana praktycznie cały czas zostaje zielona, do, aż do silniejszych mrozów, kiedy zostanie zmrożona i zrobi się szara.
Niektóre odmiany miskantów chińskich bardzo szybko zmieniają barwę liści. Z zielonych stają się złoto-pomarańczowe, inne z kolei pozostają zielone aż do samych mrozów. Kępy tych roślin mogą różnić się pokrojem i kształtem. W zależności od odmiany kwiatostany mogą wyrastać bezpośrednio z liści bądź unosić się wysoko na wietrze na długich, sztywnych pędach. Tu dla odmiany mamy niższą odmianę miskanta chińskiego.
Tak, miskant chiński, odmiana Hit Higgins, do wysokości rośnie około metr sześćdziesiąt, kępa zwarta, cienkie liście, obficie kwitnie, kwiaty nie, wy, nie wychodzą wysoko ponad, ponad liście, więc czarpa, kępa jest zwarta.
Mhm.
Taki kolor czerwono-szary.
I długo ten czerwony kolor się utrzymuje na, na tych kwiatach?
Tu na tej odmianie dosyć długo, w granicach trzech tygodni. Później kwiaty mocniej szarzeją.
A tutaj dla odmiany mamy podobne kwiatostany, tylko na takich dłuższych tych pędach, prawda? I dużo wyższe.
Tak, w kolorze troszeczkę podobne, ale znacznie większe i, i, i przewieszające kwiatostany. Odmiana High Hopes, dużo wyższa od tej poprzedniej, bardziej masywna i mamy różnicę, mamy przestrzeń pomiędzy liśćmi a, a kwiatostanami.
Tak, i te liście też są dużo grubsze, szersze.
Tak, znacznie szersze. Tu są w kolorze zielonym, nie przebarwiają się zbyt intensywnie na, na jesień. Tu mamy odmianę miskanta, która bardzo wcześnie się wybarwia. Już na początku sierpnia ma kolory jesienne, żółto-czerwono-pomarańczowe. Dodatkowo też wcześniej kwitnie. Kwiaty są niezbyt duże, ale też takie pierzaste. Jest to miskant chiński, odmiana Summer Feather.
I on też nie jest zbyt wysoki i, i te kwiatostany są jakby w tych liściach już.
Tak, w granicach wysokości metr osiemdziesiąt. Tu już jest mocno podsuszony właśnie, ale to już dlatego, że wcześniej wchodzi w okres takiej jesiennej barwy.
Tworząc nasadzenia z traw ozdobnych, warto znaleźć miejsce także dla niższych gatunków. Można polecić tu rozplenicę japońską, która stanowi niezastąpioną dekorację ogrodu. Tutaj mamy odmianę, która jak się nazywa?
Odmiana mołdry.
Mhm.
Rozplenica mołdry.
Kwitnie dosyć wcześnie, ładny kolor kwiatów, duże, przede wszystkim są duże kwiaty, ładnie się przewieszają nad, nad kępą. Tu mamy wsadzone trzy sztuki.
I ile lat ona tutaj rośnie? Bo to jest jej bardzo dużo i bardzo dużo też tych kwiatostanów.
Tu jest chyba też około trzech lat, trzy lata temu sadziliśmy, więc chcieliśmy stworzyć większą już, większą grupę, większą masę i posadziliśmy trzy sztuki.
Rozplenice japońskie doskonale sprawdzą się w pojedynczych nasadzeniach, jak i w skupiskach. Doskonale prezentują się w postaci obwódek na obrzeżach zbiorników wodnych i strumieni. Warto posadzić je również na wrzosowiskach. Rozplenice efektownie prezentują się na jesiennych rabatach razem z astrami, rudbekiami czy późno kwitnącymi hortensjami. Sprawdzą się również w skrzyniach i donicach. Nie mają one szczególnych wymagań, jednak w sezonie powinniśmy pamiętać o ich regularnym podlewaniu i wiosennym nawożeniu.
Trawy praktycznie dużo nie wymagają nawożenia, ewentualnie możemy to wiosną jakimiś nawozami azotowymi podsypać. Poza tym są niewymagające, a przede wszystkim powinniśmy to sadzić na miejscach słonecznych, wtedy ładnie się wybarwiają, są, są takie bardziej zdrowo wyglądają.
Mhm. A czy ona nie przemarza? Bo czasami z rozplenicami zależy jeszcze, która odmiana pewnie, tak? Że niektóre mogą przemarzać.
To znaczy czasami się zdarza, ale jeśli są zimy bezśnieżne, ale jeśli ta pokrywa śniegu jest jakaś nawet minimalna, to spokojnie zimują, nic się z rozplenicami nie dzieje.
Wszystkie rozplenice cechują się pięknymi, puszystymi kwiatostanami, które sprawdzą się również w suchych bukietach. W zależności od odmiany rośliny mogą osiągać różną wysokość. Tu mamy przykład takiej niskiej, malutkiej rozplenicy.
Tak, odmiana Little Bunny, niewysoka, trzydzieści czterdzieści centymetrów. Bardzo wcześnie kwitnie, czyli kwiaty już mamy na początku sierpnia.
I one są takie drobne i takie mm, rzadkie dość.
Tak, drobne, takie nieduże, ale, ale dosyć ciekawie wygląda. Roślinę bym polecał na, na jakieś obwódki w, przy rabatach kwiatowych i bylinowych, na tworzenie takich niedużych plam w, w tych nasadzeniach. Możemy również łączyć z roślinami cebulowymi, ponieważ trawy wiosną no, nie są zbyt dekoracyjne, ponieważ późno odbijają, a w, w tym czasie rośliny cebulowe mogą nam zastąpić i dodać koloru na naszych rabatach.
A jak zadbać o trawy przed zimą?
Są różne wersje. Powinniśmy ścinać generalnie wiosną, dlatego że zabezpieczają nam jeszcze te liście uschłe roślinne przed, przed przemarznięciem, bo zatrzymuje nam się tam śnieg. Ale możemy też trawy ścinać do połowy, szczególnie te wysokie trawy do połowy, a dru-, drugie cięcie robimy wiosną. Dlaczego do połowy?
Żeby już nam w ogrodzie nie, nie bardzo naśmieciły, ponieważ te suche liście no niestety później jest bardzo e, śmiecą, rozlatają po ogrodzie, więc żeby mniej było pracy wiosną, możemy je ściąć do połowy jesienią, a drugie cięcie wiosenne na wysokości dziesięciu centymetrów od ziemi.
Na jesiennych rabatach ciekawie prezentują się również turzyce, których liście przyjmują różne odcienie brązu, miedzi i złota.
E, tu mamy przykład zupełnie innej trawy, która wybarwia się na taki mm, lekko pomarańczowy, rdzawy kolor.
Tak, to jest odmiana Czarec kiwi. Niewysoka, gdzieś w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów, nie kwitnie, z tym, że cały rok utrzymuje taki kolor właśnie w takim, takim ciepłym kolorze, prawda?
Mhm.
Jest i na zestawienia barwne, kolorystyczne bardzo dobra odmiana.
E, czy to są ekspansywne trawy, czy one się rozrastają szybko?
Nie, jak większość tych nowych odmian różnych traw, są to trawy, które rosną w kępach. Nie musimy się obawiać, że, że są zbyt ekspansywne.
Spacerując po ogrodzie, moją uwagę przyciągnęła jeszcze jedna trawa.
Tu mamy przykład jeszcze jednej trawy o zupełnie innym pokroju i liściach.
Tak, Hakonechloa. Mamy teraz sporo odmian i o kolorowych liściach, ale tu jest czysta odmiana, czysty gatunek botaniczny, zielona, ale bardzo ładnie po pierwszych mocniejszych przymrozkach się przebarwia na czerwono, kolor, końce liści są lekko czerwone właśnie.
Mhm.
Kwitnie, drobne kwiaty, ale jest dużo liści i ona taka jest fajna, falująca, więc na tworzenie się takich przybrzeżnych nasadzeń przy rabat, w rabatach bardzo fajna odmiana.
Tak drobne ma te kwiatostany, ale sporo. Mhm. I nie ma problemu z zimowaniem?
Nie ma żadnego problemu, jest tylko to, że po, po wsadzeniu przez pierwsze dwa lata e, słabo się rozrasta, ale później ładna kępa jest nabudowana.
Hakonechloa jest trawą wieloletnią pochodzącą z Japonii. Kwiaty w formie kłosów pojawiają się na roślinie od sierpnia do października i doskonale nadają się na świeże i suche bukiety. W łagodne zimy liście tej trawy nie zamierają, natomiast w mroźne, bezśnieżne część nadziemna może zasychać. Wówczas wiosną należy ściąć obumarłe liście.
Są również odmiany kolekcjonerskie, bardzo ciekawe z, z barwy liści.
I ma pan tutaj w ogrodzie takie?
Tak, mamy, mamy, liście są prawie że białe.
To może przejdźmy, zobaczymy, jak ona wygląda z bliska, ta trawa.
Chodź, zobaczymy.
No i tu właśnie mamy tą odmianę kolekcjonerską, Hakonechloa Fubuki. Mocno białe liście, mało zieleni, wąskie zielone paski.
Ona jest bardzo malutka.
Tak, ta trawka ma w granicach czterech lat, no, bardzo o nią dbamy, <laughs> żeby, żeby po prostu nam tutaj przeżyła.
<laughs> To szybko nie rośnie. Mhm, bo, bo bardzo ciężko ją utrzymać.
Tak, ze względu na dużą ilość białych właśnie, białych liści, mało chlorofilu jest i musieliśmy dla niej znaleźć specjalne miejsce.
A właśnie, gdzie, gdzie powinna y, rosnąć?
W, w takim moc, w półcieniu, w cieniu, kiedy południowe słońce nie będzie nad nią mocno operowało, więc tu ma taki właśnie klon palmowy, zabezpiecza ją przed południowym słońcem.
Wszystkie odmiany Hakonechloe rosną bardzo wolno. Omawiany gatunek doskonale nadaje się na obwódki do ogrodów skalnych i japońskich. Doskonale rośnie również na brzegu oczka wodnego lub strumyka, pod koronami drzew i krzewów, w lekkim cieniu, w towarzystwie żurawek, funki i tawułek. Oprócz traw o tej porze roku wciąż dekoracyjnie prezentują się hortensje i wiele jesiennych bylin, takich jak rudbekie, rozchodniki, astry i słoneczniki. Na jesienną rabatę warto polecić jeszcze jedną bardzo ciekawą roślinę.
Wciąż w ogrodzie jest jeszcze wiele dekoracyjnych y, krzewów i bylin.
Tak, poza, poza trawami, które o tej porze królują, jeszcze, jeszcze kwitną ładnie hortensje, e, astry, e, słoneczniki wierzbolicne królują teraz nad, wysokie, tak, królują nad, nad kwiatami e, traw, jak również ciekawa bylina, kwiaty podobne do słonecznika, e, rogoźnicz, pędy ma e, w przekroju kwadratowe, równe kanty.
Tak, tutaj takie bardzo wysokie są te. Mhm. Takie, tak, równe, proste i kwadratowe kanty. Mhm.
Roślina dorasta też gdzieś do trzech, trzy i pół metra. Tylko musimy ją sadzić w takich tłach, czy drugoplanowa jakaś roślina traktować głębiej, tak.
Głębiej na rabacie. Mhm.
Kwitnie do samych mrozów, okres kwitnienia, czyli to jest koniec września, początek października.
Jesienią w ogrodzie dekoracyjnie prezentuje się również wiele roślin liściastych. Przyjmują one różne odcienie żółci, pomarańczy i czerwieni. Bardzo szybko, tuż po pierwszych przymrozkach na jaskrawo-czerwony kolor wybarwia się trzmielina oskrzydlona. Ciekawie prezentują się również niektóre odmiany miłorzębów, których liście stają się jasno-żółte. Są jednak i takie, które zieloną barwę zachowują do samych mrozów.
Miłożąb to bardzo ciekawe drzewo. Jest to wyjątkowy przedstawiciel roślin nagozalążkowych. Pomimo przynależności do grupy drzew iglastych nie wytwarza igieł ani łusek, lecz piękne, wachlarzowate liście, które opadają przed nadejściem zimy. Miłożęby pojawiły się na ziemi przed wieloma milionami lat. Jednak do czasów współczesnych przetrwał tylko jeden gatunek – Ginkgo biloba, czyli miłożąb dwuklapowy. W ogrodzie państwa Maj udało nam się znaleźć kilka ciekawych odmian tej rośliny.
Tu stoimy przy odmianie, która ma bardzo ciekawe liście, ma dwa typy tych liści.
Tak, tu mamy odmianę Everton Broom. E, tu ma właśnie liście i zredukowane, takie wydłużone i, i również liście typowe dla, dla, dla miłożębów. E, od...
I one się jeszcze nie przebarwiły.
Nie, ta odmiana się bardzo słabo przebarwia. E, jest to odmiana bardziej zwarta, kompaktowa, e, nie wypiętrza się w górę. Taka rozbudowana e, kula rośnie.
Mhm. A jak jest z mrozoodpornością tych roślin?
U miłożębów jest może problem na początku, ja są małe rośliny, więc czasami potrafią te młode przyrosty podmarzać, ale im starsza roślina, tym bardziej mrozoodporna i generalnie w starszym wieku nie podnosi żadnych uszczerbków w czasie zimy.
Młode miłożęby przed nadejściem mrozów warto zabezpieczyć. Owijamy je kartonem bądź agrowłókniną. W ten sposób drzewka bezpiecznie przezimują. Oprócz odmiany o zielonych liściach warto polecić również miłożęby dwuklapowe o liściach wybarwiających się na żółto.
Są również odmiany miłożębów, które przebarwiają się jesienią.
Tak, taką odmianą jest odmiana T I T, odmiana o pokroju kolumnowym, nie rośnie zbyt szeroko, wcześniej się przebarwia. Druga odmiana też taka interesująca jest, bardziej polecana do, do mniejszych ogrodów, mhm. Spring Rove. Jest kompaktowa, rośnie kulisto, a jednocześnie bardzo ładnie się przebarwia na żółte kolory i wcześnie.
Miłożęby świetnie